Uwaga! Coś wielkiego wydarzy się 2 lutego, a jeśli to zignorujesz, strach może przejąć kontrolę nad twoim życiem. Wyobraź sobie to, budzisz się, ale coś jest nie tak. Zegar pokazuje zwykłą godzinę, ale słońce po prostu nie wzeszło. Na zewnątrz panuje przytłaczająca ciemność, która pochłania wszystko. Na niebie słychać grzmoty, a błyskawice na chwilę oświetlają krajobraz czystego chaosu. Ziemia drży, jakby żyła, a powietrze wydaje się ciężkie, prawie nie do oddychania. W środku domu drzwi są zamknięte, okna zasłonięte prowizorycznymi materiałami, aby powstrzymać coś, czego nie rozumiesz. Jedynym źródłem światła jest woskowa świeca, której migoczący płomień ledwo radzi sobie z ciemnością. To tak, jakby świat się zatrzymał. Jakby sam czas poddał się tej niewidzialnej sile. Ta przerażająca scena nie pochodzi z filmu ani z powieści science fiction. To ostrzeżenie płynące z proroctwa, które przetrwało ponad 100 lat. 3 dni ciemności. Wielu je zignorowało, nazwano je mitem, ale są tacy, którzy wierzą, że to zjawisko zbliża się i musisz być na to przygotowany. A teraz powiedz mi, jeśli to proroctwo stanie się rzeczywistością, czy będziesz gotowy zmierzyć się z nieznanym? Co zrobisz 2 lutego? Marie-Julie Jahenny to imię owiane tajemnicą, wiarą i przepowiednią, która do dziś wywołuje dreszcze. W małej francuskiej wiosce La Fraude w roku 1850 przyszła na świat prosta dziewczyna z ubogiej rodziny. Jednak Marie-Julie od samego początku była wyjątkowa. Już jako dziecko wykazywała niezwykłą duchowość, miłość do modlitwy i szczególną więź z tym, co boskie, której nikt nie potrafił wyjaśnić. W wieku 23 lat wydarzyło się coś niezwykłego. Marie-Julie zaczęła mieć wizję. Widziała Jezusa Chrystusa, Matkę Boską i świętych, którzy przekazywali jej wiadomości o przyszłych wydarzeniach mogących zmienić losy świata. Ale to nie wszystko, na jej ciele zaczęły pojawiać się tajemnicze znaki, stygmaty Chrystusa. Rany na dłoniach, stopach, czole i boku, podobne do tych, które Jezus miał podczas ukrzyżowania. To sprawiło, że Marie-Julie stała się postacią podziwianą przez wielu, ale także krytykowaną przez tych, którzy wątpili w prawdziwość jej doświadczeń. Pomimo nieustannego bólu, Marie-Julie przyjmowała swoje cierpienie jako część większej misji.
Twierdziła, że przekazy, które otrzymuje, mają przygotować ludzi na nadchodzące wydarzenia. Wśród jej wizji najbardziej przerażająca i niezapomniana była przepowiednia o 3 dniach ciemności. Wyobraź sobie, cały świat pogrążony w tak gęstych ciemnościach, że nie da się nic zobaczyć, nawet przy świetle ognia czy sztucznym oświetleniu. Według Marie-Julie ta ciemność będzie momentem oczyszczenia, okazją do oddzielenia tych, którzy mają wiarę, od tych, którzy się od niej oddalili. Podczas tych 3 dni strach będzie przytłaczający. Opisywała sceny czystego chaosu, niebo pokryte czarnymi chmurami, błyskawice oświetlające jedynie zniszczenie. Ziemia będzie trzęsła się tak mocno, jak nigdy wcześniej, a oceany wzniosą się potężnymi falami, zalewając całe miasta. Powietrze stanie się duszące, trudne do oddychania, a wyjście z domu będzie śmiertelnym ryzykiem. W tej ciemności będą czaiły się złe moce, a jedynym schronieniem będzie modlitwa i pozostanie w domu. Marie-Julie ostrzegała, że przygotowanie będzie kluczowe. Poświęcone świece, szczera modlitwa i niezłomna wiara będą ochroną dla tych, którzy chcą przetrwać. Najważniejsze jest to, że po tych 3 dniach powróci światło. Nowy początek dla przygotowanych, oczyszczony świat, w którym narodzi się nadzieja. Historia Marie-Julie Jahenny to nie tylko opowieść o strachu i cierpieniu, ale także wezwanie do refleksji nad tym, jak żyjemy. Czy jesteśmy gotowi stawić czoła naszym własnym cieniom? Czy jesteśmy przygotowani na zmianę, jeśli zajdzie taka potrzeba? A ty? Co byś zrobił, gdyby te 3 dni zaczęły się teraz? Czy byłbyś gotowy stawić czoła ciemności, czy też zostałbyś pokonany przez strach? To przesłanie przetrwało wieki, wzywając każdego z nas, by odnaleźć światło w sobie, zanim nadejdą ciemności. Marie-Julie przekazała jasne i pełne tajemnic wskazówki dotyczące tego, jak przetrwać mroczne dni, które przepowiedziała. Podkreśliła, że nikt nie powinien opuszczać domu ani nawet wyglądać przez okna, ponieważ to, co znajdzie się na zewnątrz, będzie nie do zniesienia dla ludzkich oczu. W tym czasie jedynie poświęcone świece woskowe będą w stanie dawać światło, ale nie wszędzie. Będą oświetlać jedynie domy, w których panuje wiara, odmawiając świecenia w miejscach naznaczonych niewiarą lub bluźnierstwem, jakby samo światło odrzucało możliwość wejścia do tych miejsc. Historia Marie-Julie była prawdziwym świadectwem jej niezłomnej wiary.
Przez lata poddawana była rygorystycznym badaniom ze strony Kościoła katolickiego i lekarzy, którzy starali się zrozumieć nadprzyrodzone zjawiska, jakie przejawiała. Pomimo sceptycyzmu i odrzucenia, wiele z jej proroctw się spełniło, w tym wybuch dwóch wojen światowych, prześladowania Kościoła oraz znaczące przemiany polityczne we Francji. Te wydarzenia umocniły jej reputację jako autentycznej prorokini wśród jej zwolenników, utrwalając jej miejsce w historii jako postaci owianej tajemnicą i duchowością. Związek tej przepowiedni z dniem 2 lutego jest głęboko symboliczny i pełen warstw, które wyzywają nasze postrzeganie czasu i duchowości. Ten dzień, uznawany w tradycji chrześcijańskiej za moment odnowy i oddania, nabiera jeszcze głębszego znaczenia w kontekście tego objawienia. To nie jest zwykły dzień, to kluczowy moment do introspekcji, wzmocnienia ducha i ponownego dostosowania naszych działań do wyższych wartości. 2 lutego jest opisany jako punkt istotnego duchowego przygotowania. To jasne wezwanie, aby każdy szukał ochrony, nie tylko przed widocznymi zagrożeniami, ale także przed niewidzialnymi siłami, które codziennie wystawiają naszą wiarę na próbę. To zaproszenie do refleksji nad naszą więzią z boskością i nad tym, jak chronimy to, co jest święte w naszym życiu, zarówno na płaszczyźnie materialnej, jak i duchowej. Przesłanie jest jednoznaczne. Wiara musi być naszą twierdzą, ponieważ, jak ostrzega przepowiednia, czas szybko się kończy. Związek tej daty z oczyszczeniem świata jest równie jasny, co potężny. Wspomniane 3 dni to nie tylko zwykłe wydarzenia chronologiczne. One reprezentują głęboki i transformujący proces. To fizyczna próba, ale przede wszystkim sprawdzian tego, co nosimy w sobie. Nasza wewnętrzna siła, zdolność do pokonania strachu i pozostania niezachwianym w wierze, zostaną poddane próbie jak nigdy wcześniej. Te dni są lustrem dla naszych dusz, które odbijają nasze słabości, a jednocześnie ukazują nieskończony potencjał, który tkwi w zaufaniu do czegoś większego. Symbolika tych 3 dni wskazuje również na cykl destrukcji i odrodzenia, chaosu i porządku. Nie chodzi tylko o przetrwanie, ale o odrodzenie z silniejszą wiarą, bardziej solidnymi wartościami i głębszym zrozumieniem celu życia. To oczyszczenie przypomina, że chociaż droga jest trudna, jest ona niezbędna dla duchowego i zbiorowego rozwoju. W obliczu tego przygotowania data 2 lutego wznosi się jak latarnia morska, oświetlając drogę tym, którzy wybierają wiarę, odwagę i determinację jako swoich towarzyszy w tej podróży.
Historia Marie-Julie Jahenny wykracza poza granice zwykłych wizji i przepowiedni. Jest żywym świadectwem odporności, poświęcenia i głębokiego oddania duchowego. Nawet w obliczu niezwykle kruchego zdrowia Marie-Julie nie pozwoliła, by jej fizyczne ograniczenia stłumiły intensywność jej misji. Poświęciła każdą chwilę swojego życia na przekazywanie wiadomości, które wykraczały poza strach, pełne nadziei i jasno określonego celu – przygotować duszę na przyszłość, która według niej była już zapisana. Wizje dotyczące 3 dni ciemności były dla niej czymś więcej niż tylko ostrzeżeniami, były potężnym i niezaprzeczalnym wezwaniem do wewnętrznej przemiany. Nie chodziło jedynie o przetrwanie katastroficznego wydarzenia, ale o duchową transcendencję, oczyszczenie serca i wzmocnienie wiary. Dla Marie-Julie 3 dni ciemności symbolizowały szansę na odrodzenie, w którym zewnętrzny chaos był jedynie odbiciem tego, co musiało zostać naprawione wewnętrznie. Było to zaproszenie, aby spojrzeć w głąb siebie, skonfrontować się z naszymi najgłębszymi lękami i na nowo rozpalić płomień zaufania do boskości. Wpływ jej przesłania nie ograniczył się do jej czasów. Dekady po jej śmierci dziedzictwo Marie-Julie wciąż rozbrzmiewa jako ponadczasowe przypomnienie. Przepowiednia o 3 dniach ciemności nie jest jedynie mrocznym proroctwem. Niesie ze sobą istotną lekcję o naturze światła. To światło, zarówno w wymiarze fizycznym, jak i duchowym, ma moc prowadzenia ludzkości przez najgłębsze i pozornie nieprzeniknione ciemności. I tu leży piękno jej słów, tak jak płomień poświęconych świec, które opisywała w swoich relacjach, to światło nie jest dla każdego. Nie zapala się przypadkiem ani w obliczu braku wiary. Przeciwnie, świeci tylko tam, gdzie serce jest prawdziwie połączone z boskością, gdzie jest oddanie, zaufanie i odwaga, by pozostać niezachwianym wobec nieznanego. Marie-Julie uczy nas również, że duchowe przygotowanie nie jest czymś, co buduje się z dnia na dzień. Wymaga dyscypliny, modlitwy i ciągłego wysiłku, aby utrzymać przy życiu ten wewnętrzny płomień. Dlatego jej przesłania wciąż są nieustannym wezwaniem do działania. Nie wystarczy czekać na ciemność, by zapalić świecę. Trzeba pielęgnować to światło już teraz, w codziennych, drobnych wyborach, które podejmujemy, by żyć pełniej, bardziej świadomie i jaśniej. Jej historia jest ostatecznie świadectwem, że nawet w najbardziej niekorzystnych warunkach, takich jak jej kruche zdrowie czy wątpliwości jej współczesnych, można odnaleźć cel.
Co więcej, można przekształcić własne ograniczenia w ścieżkę inspirującą innych ludzi, pozostawiając dziedzictwo, które wykracza poza czas. Słowa Marie Julie to nie tylko echa starożytnej przepowiedni, ale ciche wołanie, by zajrzeć w głąb siebie i odnaleźć w naszej własnej wierze światło zdolne oświetlić każdą ciemność, która nas otacza. Pytanie, które pozostaje, brzmi: czy naprawdę jesteśmy gotowi? Jeśli nadejdzie ciemność, jeśli nieoczekiwane pochłonie nas niczym niszczycielska burza, czy znajdziemy w sobie siłę, by wytrwać, walczyć i powstać na nowo? A co więcej, czy dostrzegamy znaki wokół nas, lekcje, które w milczeniu przygotowują nas na stawienie czoła nieznanemu? Być może prawdziwe znaczenie tej przepowiedni nie polega tylko na ostrzeżeniu przed trudnymi czasami, ale na wezwaniu do refleksji nad tym, kim jesteśmy i w co wierzymy. Czy potrafimy zauważyć, że nawet pośród największego chaosu wiara, czy to w coś większego, czy w ludzką zdolność do przezwyciężania trudności jest jedynym płomieniem, który nigdy nie gaśnie? Że nawet w najgłębszym mroku zawsze istnieje maleńka nić światła, która na nas czeka. Teraz najważniejsze pytanie, które wciąż wybrzmiewa, brzmi: czy naprawdę wiemy, gdzie szukać tego światła, gdy świat wydaje się walić? Czy jesteśmy gotowi stawić czoła własnym cieniom, a jednocześnie oświetlać drogę innym? To pytanie, które może zmienić wszystko. A odpowiedź może być bliżej, niż myślisz. Chcesz zrozumieć, co zrobić, aby wzmocnić to wewnętrzne światło. A może dowiedzieć się, jak dawni ludzie radzili sobie w chwilach niepewności i przetrwali. Kliknij w filmy, które pojawiają się teraz na ekranie. Mogą one zawierać klucz do zrozumienia i przygotowania się na to, co nadejdzie.